DJ Przester daje beat, co rozkurwia głowę. Był Adaś. Adaś był rzodkiewką. Wsadzono mu dłuto w dupę i wyszło mu gębą.
Ała.
Lobotomię zapodano, od tamtego czasu jest ministrantem.
Oko.
U braci kapucynów, co robią dymy z rzeżuchy, którą ja sprzedaję na rynku.
Święty. Amen. Amen.
Reszta to będzie czysty freestyle prosto z serducha.
Szkryt, szkryt.
Jakaś suka mi sięga po druta.
Puka.
Kurwa, ktoś puka.
Puk, puk.
Otwieram Judasza, a tam Jehowi. Zapraszam ich później, opierdalam z nimi pierogi.
Amen. Klęknij przede mną.
Moje były z mięsem, a ich z grzybami. Grzyby były czerwone. Na następny dzień nikogo już nie było na plebanii. Yeah. Popyn bobyn. Na mnie Dior Sauvage, a na tobie Avon. Kurwisz jak szprota, jak pizda, w którą wsadzano niejednego.